Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy jajka zapiekane w szynce. Ja tutaj mam foremki muffinkowe. Wyłożyłam papilotkami i dałam po plasterku szynki. Tutaj mam podsmażone pieczarki. Pieczarki z cebulą podsmażyłam na maśle, odparowałam nadmiar płynu, a tutaj mam pokrojoną pietruszkę z koperkiem i dodajemy do pieczarek i należy to pomieszać i pieczarki wyłożymy na szynkę. Pieczarki mam doprawione solą, pieprzem. Ja lubię tymianek, nie każdy lubi tymianek, ja lubię i tymiankiem niewielką ilość. I teraz dajemy po łyżce. Pieczarek miałam trzydzieści deku. I jedną średniej wielkości cebulę podsmażyłam na maśle. I będziemy mieli jajka zapiekane w szynce. No, tutaj troszkę za dużo dałam. W dwustu stopniach będziemy piekli około dwudziestu minut. Idealne na śniadanie, na kolację, na imprezę. Można szybciej przygotować, a później tylko do piekarnika i już mamy jajka zapiekane. I teraz będziemy kolejno wbijać jajka i dajemy, tak jak już wspominałam, do zapieczenia. I tak zrobię z pozostałymi jajkami.
I tak oto jajka zapiekane w szynce mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Jajka zapiekane w szynce.